Agro, agro. Spierdalaj.
O tu nawet przy mnie jest jeden A K. Z magazynkami. Co chcecie, to tutaj jest. Glock.
Uciekaj.
Plecaki, wszystko kurwa. Czym chata bogata?
O kurwa.
Mapy, kompasy, co wam brakuje?
Dobra, agro.
Biegnijcie na tą górkę tutaj.
Gdzie?
Biegnij za mną, biegnij za mną. Widzisz mnie? Gdzie ja biegnę?
No kurwa, krwawie.
W tą stronę, widzicie mnie? Tutaj.
U, ile
Dobra.
Tutaj, tutaj.
trupów.
Widzicie mnie?
Ostrzelaj to, to za nami biegnie.
Się.
Chodźcie tutaj. Tylko szybko. Obandażuj się.
Ej, jeszcze małpa za mną biegnie.
Jeden.
To od...
Gdzie ta małpa?
Gdzie ty jesteś?
Nie, od... Łażeś mi podle...
Kurwa. Dobra, już nie żyje, spoko. Idźcie trupy sobie sprawdźcie, weźcie co potrzebujecie i spadamy.
Kurwa. Znowu krwawie.
Ile macie krwi?
Ja mam osiem koła.
Ja mam siedem.
Dobra, to na razie dobrze. Później sobie zrobimy transfuzję, jak się stąd wyniesiemy.
Dajcie mi coś do żartu. Bo głodny jestem.
Z trupów sobie wyjmij.
Są tutaj?
Wszędzie tu są trupy. Nie słyszysz much?
Nie, tu na razie... O, słyszę, dobra.
O tutaj, chodź. Gdzie ty jesteś? Mel, do mnie.
Ja cię nie widzę, stary, nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle.
No to idź za agresem.
Jo, tu jest masowa mogiła.
He, fajnie, tylko że ja was obu nie widzę.
Ej, Alice Pak jest większy?
No a widzisz tam.
Plecak od tego, od Czecha?
Od Czecha, tak.
To biorę.
Chodź tu. W le... W dru... Patrz, widzisz mnie? W prawo się obróć.
No za cholerę.
W prawo się obróć. Widzisz mnie?
Lol, nie mogę go wziąć.
Nie.
Tutaj, chodź. Chodź, idź prosto.
Ej, nie mogę tego Alispaka wziąć.
O, teraz widzę.
Chodź tu szybko. Co, nie możesz?
Tego Alispaka wziąć.
Musisz, zdejmij swój plecak. Tutaj wszyscy mają alispaki. Czekaj,
A czekaj, mogę, dobra, mam. Mam.
tutaj chodź. Mel, no rusz tyłek, chodź tu.
No idę, idę.
Tu masz kałacha, weź od gościa bez magazynu.
Ja pierdolę, jaki tu jest staw.
<gasps> Jest C Z, kurwa mać.
Uuu, ciekawie, ciekawie, powiem wam szczerze.
Ale tu staffu jest. Zapałki przynajmniej mam. Chcecie zapałki? Tutaj są.
Ja wszystko sobie wziąłem.
Lornetkę chcesz?
Ja wszystko mam.
Ja może jeszcze się jakoś dozbroję.
Mel, jakbyś chciał, to tu jest lornetka, zegarek. Smołka tu mam też.
Ja będę potrzebował naboi do A K.
O, tu jest M czternaście. I'm. Ty, snajperka tu jest.
Jaka?
M czternaście.
To nie jest snajperka chyba.
A nie, no to nie jest. Ale ty, masakra.
To jest D M R K.
D M R-ka, no. Sorry, się pomyliłem. O, kompas mam, yeah.
Ja zegarka jeszcze nie mam.
Tutaj jest, wszędzie są.
A, ja mam, mam C Z-kę.
Ej, a zapałki ci, pudełko zapałek ci się skończy kiedyś?
Nie.
Aha, okej.
Ej, mam pięć magazynków do C Z.
To daj mi, daj mi, daj mi.
Chodź tu do mnie.
Jestem koło ciebie. Gdzie masz w plecaku?
Otwórz Alice Pack. Otwórz Alice Pack. Słyszysz?
No, otworzyłem twój. A nie, a te, u tego gościa?
Nie mój, nie mój, u tego gościa.
Okej.
Ja, ile tu jest trupów. Ty, jest kamuflaż! Da radę to ściągnąć?
Ej, no zaciąłem się, zaciąłem się, zaciąłem się, co jest grane?
Ej, da radę kamuflaż ściągnąć z typa?
Tak.
Nie bardzo.
Nie.
Jak to nie?
Nie? Lol, typ ma kamuflaż tego, tego. Tutaj M dziewięć jest.
Ty, ale z tego plecaka tego gościa nic kurwa nie można wyjąć, on jest jakiś zbagowany.
Na bank, ja źle, źle kliknąłem, przepraszam cię. Wziąłeś sobie tą amunicję?
Nie można jej wyjąć, możesz ją wyjąć?
Nie, bo ja schowałem ciało.
Kurwa, no to po co wy chowacie te ciała?
Ja stary przypadkiem to kliknąłem.
A, no to okej.
Przypadkiem, zupełnie przypadkiem.
Dobra, chodźcie za mną. O, ten też ma magazynki do C Z. Dobra, wynosi się stąd, słyszycie?
No już chwila. Zostawić sobie Kobrę, A K S siedemdziesiąt cztery, czy wziąć tego C Z? Wziąć C Z czy tego A K siedemdziesiąt cztery? A K S siedemdziesiąt cztery. Co proponujesz?
Wiesz co, nie wiem.
Bo do A K S mam tylko dwa magazynki, do C Z też będę miał dwa.
Kurczę, nie ma nigdzie magazynków do A K M-ki? Bo by mi się przydały.
Mamy to coś muszę sprawdzić.
Nie wiem, co zostawić, co brać już, naprawdę. Masz tam jeszcze inne trupy jakieś, czy nie? Są tam jeszcze jakieś trupy?
Ja was zaraz zaprowadzę do reszty.
Tutaj mam pod drzewem. U mnie.
Gdzie ty jesteś? Włożę ci do plecaka dwa magazynki do tego. Do A K M-a.
No to wkładaj, jak znajdziesz
A nie,
Ej, co to jest?
miejsce.
nie, nie to, by tylko to.
Co to jest windscreen glass?
Bo ty nie nosisz chyba A K M-a, nie?
Nie, ja mam A K S siedemdziesiąt cztery.
No. Idę do ciebie. Chodź za nami tutaj, Mel, żebyś się nie zgubił.
Ej, co, co to jest windscreen glass?
Spokojnie. To jest...
To jest szyba do samochodu niepotrzebna nam.
Co?
Szyba do samochodu niepotrzebna nam.
Mhm, okej.
Nie ruszaj się mi tylko, Aganes. Patrz, tutaj ci kładł pod nogami magazynki.
Kto?
Ja.
Ale gdzie ty je położyłeś?
Moment, kurwa, mnie denerwuje ta gra. Czekaj, nie ruszaj.
Włóż, włóż do tego Alice Packa.
No i chuj, jeden mi zbagowało. Nie ruszaj się.
No.
Dobra, panowie, wiecie co, ja bym się już wyłączył.
Spoko. I co?
Tylko na pewno nie tutaj. Gdzie wy jesteście? Gdzie wy zeszliście?
I co, wsadziłeś gdzieś te te?
Tak, masz masz w plecaku.
W swoim?
No w twoim, włożyłem do twojego.
Jeden, tak? Okej.
Tak.
Dobra, dzięki wielkie.
Dobra, chodźcie stąd. Jesteście tu wszyscy koło mnie?
Czekaj, tu jest jeszcze jeden trup.
Gdzie? Gdzie wy jesteście w ogóle? Ja nie mogę, ja was nie widzę.
Mówiłem ci na lewo.
Aha, okej, widzę.
Dobra. Zbiórka przy mnie i idziemy.
Czekam.
Już, koniec!
O.
Przez taką chciwość to ja wczoraj dostałem banie. Chodźcie tu.
Gdzie ty jesteś?
Słyszycie? No kurwa, stójcie w miejscu! W lewo, tutaj jestem.
A tu jesteś, kurwa.
No w inną stronę, was to nie idzie zebrać.
<laughs>
Zostaw to, Mel, chodźcie już, naprawdę, bo dostaniemy tu wpierdol i się skończy.
Ty masz snajperę, ty?
Tak, dorwałem C Z.
O kurwa.
Chodźcie za mną.
Co, idziemy do nowego?
Poczekajcie, jak chcę dojść do krzaków. Dojdziemy do lasu i walniemy się w krzaki i ja wtedy zobaczę, gdzie pójdziemy.
Mel, może ty sobie transfuzję pierdyknij.
Później, chodźcie wszyscy na razie. Idziemy do lasu.
Ej, bo ja chcę się wylogować. Ja jutro muszę rano do szkoły wstać.
Dobra. Dobra, spoko. Na razie biegnijcie za mną.
Do szkoły? Ale do jakiej chodzisz? W jakim jesteś wieku?
Ja pierwsza liceum.
Weź to, stary, wyluzuj.
Co jeszcze raz?
Na luzie.
A ty? Wy ogólnie?
Ja...
Ja to kończę magisterkę robić.
Ja studiuję.
No to jak zwykle najmłodszy.
A głos masz jak kawał chłopa.
No, naprawdę.
<laughs>
Ja myślałem, że kawał chłopa z ciebie. Czy już stary, nie? Bo kawał to może jest z ciebie chłopa. Co my w kółko tak chodzimy?
Nie w kółko.
W kółko.
Nie rób mi wady z mózgu. A, kurwa, już poczekaj, bo już sam gubię orientację w terenie.
No, no chodź.
A, to dobra.
A ja tu kulkę dostałem.
Tutaj? Hmm.
Tak, w tym miejscu gdzieś.
To lepiej było iść tą linią krzaków. Dobra, rozproszymy się trochę.
Chodź, chodź. No dobra, okej.
Daleki zasięg ma ta snajpera?
O, widzę.
Trup tutaj leży.
No to chyba mój. Tam jest D M R K.
Na pewno nie twój.
No zobaczmy.
To chodź, idziemy.
No to chodźmy. Jeśli to mój, to tam jest D M R K.
Dobra, ja idę do czaku, będę was obstawiał w razie czego.
Dobra.
Jeden idzie, jeden sprawdza, reszta obstawia.
Ty, Agan... Ty jesteś Aganes czy Agrest w końcu? Czy mnie wiedział, jak to mówić.
Aganesst.
Ej, to jest mój.
Okej.
Ej, to jest mój, to jest twój plecak, stary. Wiesz o tym.
To nie jest mój plecak, to jest Alicja.
Dwa magazynki A K M.
Jak on ma broń?
O, ja chcę.
No to chodź tu.
To weź mu, jak masz.
User joined your channel.
To gracie?
No, gramy.
No jasne.
Mam C Z-kę.
Chłopie.
Ty, wiesz co? Byłem tam, gdzie wczoraj zginęliśmy. Baza
No.
No, podchodź, gdzie jesteś?
wojskowa to jest gówno. Koło bazy wojskowej jest po prostu cmentarz graczy i wszystkie bronie, jakie sobie wymarzysz.
<laughs> Nie pierdol.
Wszystko jest. Wszystko jest stare, są kompasy, są zapałki, jest full mapy, nie mapy, wszystko.
Mam, mam, mam M, M cztery A trzy z kolimatorem, a w głównej łapie mam C Z-kę i w ogóle kurwa wszystko co chciałeś. Brakowało ci kompasów, mapy, a magazynków do jakiejkolwiek broni. Wszystko tam leży. Po prostu stosy trupów, chyba z piętnaście czy dwadzieścia trupów tam leży, kurwa.
Sam, gdzie jesteś?
Ja jestem w krzaku, was obstawiam.
Idę w dobrą stronę?
Idziesz dobro, idź do lasu.
No to idę do was.
My jesteśmy pod starym. Nie, możemy się gdzieś umówić, bo teraz Mel wyrywa spać.
Podejdę do was.
Dobra, jestem koło ciebie gdzieś?
Dojdź do linii lasu i zaczekaj. Ja jestem za tobą.
Dobra.
Tak, jestem dokładnie za twoimi plecami.
S Smoke jest.
Dobra, ty.
No bo to jest mój plecak.
Aganes, zostaw to i chodź.
Wziąć smoka? Czekaj.
Ja widziałem filmiki na necie, jak chłopaki śmigłowcem zadymę robili.
Tam jest jeszcze D M R K.
A co, da się strzelać z tego śmigłowca?
No.
A właśnie, on ma te minigany czy nie?
On ma... No, nie, znaczy ja widziałem, jak strzelali z takiego karabinu jakby. sześćdziesiątki.
Dobrze idę?
Co, ja cię teraz nie widzę, ale do tych drzew, tak. A ty, Mel, nie wiem, gdzieś wyrwał, mam nadzieję, że nie pobiegłeś gdzieś głęboko w las.
Gdzie wy jesteście?
No, jestem troszkę głębiej w lesie. Ale powinieneś mnie widzieć.
Na jakim
Ja was nie widzę.
No...
serwerze jesteście?
P L jeden.
Jestem za tobą. Za tobą jestem. Biegłeś teraz w dwie sosny.
Dobra.
Gdzie wy jesteście?
No, w, ja zaraz przy tym lesie jestem. Jak będziesz szedł, widzisz linię tych krzewów?
Dobra, widzę. Widzę.
Ja jestem na twoich plecach.
Połóż się, Mel. Och, Aganes, byś był jakimś wrednym bandytą. A teraz taką czapę wyłapał.
Mhm.
<laughs>
<laughs>
Och, ale to snajperka jest O P w tej grze.
Aż mi się kapciami nakrył, nie?
Kurwa. Się nie dziwię, że nas ten gościu wczoraj tak zdjął.
No kurde, ja jak patrzyłem na tego gościa ze snajper, z tego, przez lornetkę, tylko zobaczyłem dym ze strzału. Prosto w czoło.
Hm.
Takim laskającym dźwiękiem jeszcze.
No jeszcze zdążyłeś krzyknąć, że strzał.
No jeszcze zdążyłem, że krzyknąć ze strzału.
Ej, dobra, słuchajcie.
Odruch bezwarunkowy zadziałał.
Słuchajcie, ja, ja daję sobie spokój już dzisiaj.
No to okej.
Może nie dzisiaj, no ale...
Mhm.
Do rana. Dobra, na razie.
Hej.
Na luwaziu.
No hej. Przyjdziesz do
To mamy...
Najpierw muszę się podłączyć.
nas? Czekaj chwilę.
Mamy tu leżeć pod starym? Chodź, sprawdzimy stróżówkę.
No.
Yy, a, Aganes.
Dobra.
Ale po prostu mówię ci, Lisek, to co się tam dzieje pod starym, to jest jakaś kurwa rzeźnia.
<laughs> Tam w tym lesie to jest mogiła.
Uważaj, bo to zombiaki może być. No kurwa, po prostu, ja nie wiem, a wchodzisz do bazy, to po prostu cały lód w bazie to jest jakieś dziesięć procent tego, co przy graczach w bazie.
Mogiła, mogiła.
Drogo.
Dobra, weź mi tu osłaniaj. Tutaj, tutaj gdzie stoisz, stań sobie przy drzewku gdzieś, żeby cię nie było widać, a ja wejdę do stróżówki.
Spo... Mel dzisiaj dwa razy pod rząd się zjebał ze stróżówki, kurwa.
<laughs>
Krwi tyle stracił, połowę krwi stracił.
Nie ma farta chłopak.
Mam jeden magazynek do A K M-a tutaj, ale nie mam miejsca.
O, masz?
Czekaj, wezmę ci, wezmę ci i ci włożę, spokojnie.
Ja mam. Znaczy ty, czekaj, bo ja nie mam w plecaku już miejsca.
No to zrób sobie miejsce.
Mam dwa smoki. Mam zapałki też. Ten, Lisu, ty masz zapałki?
Tak.
To te zapałki wy...
Zrobiłeś miejsce w plecaku?
Czekaj, zapałki wypierdolę.
W ogóle to połóż się na ziemi.
A byłeś przy tym samym, jak ja pomagałem kolesiowi? Uratowałem mu życie?
A mówiłeś mi. Przy tym nie byłem, bym go pewnie dobił. <laughs>
Kurwa, czekaj, bo ja nie mogę zrobić porządku w tym.
Połóż się na ziemi jak możesz. Ja się przesunę kawałek. I walnę się w sosę.
Czekaj, kurwa.
Gdzie ty kurwa jesteś? Nie mogę na...
No to nie stój koło mnie, ja się specjalnie odsunąłem, to się położy się obok. Leżysz.
Ale ja chcę do ciebie do plecaka zajrzeć.
Co chcesz?
Do ciebie do plecaka, żebym mógł coś wrzucić.
U mnie jest jedno miejsce w plecaku. To dawaj.
Dobra, teraz. Chuj.
Czekaj, gdzie my się rozłączyliśmy wtedy?
O, ty masz krew. Widzę.
Dobra, wyjmij sobie to, co tam chciałeś.
Dobra, ja się napiję w sumie. Albo masz. Aha, i to od A K M-a, tak? Ty nie masz od A K M-a, gdzie ty?
Nie no, włożyłem ci już do plecaka.
Teraz włożyłeś?
Tak.
No w życiu. Mam miejsce.
No przecież robię sobie miejsce, żebym ci mógł włożyć.
No, zrobiłem i włożyłeś, ale ja tu nic nie widzę, że coś było.
Masz trzy magazynki od A K M-a.
No.
W plecaku, a miałeś dwa.
A to czekaj, to ja, to ja mam miejsce na sodę jeszcze. Chyba że ty chcesz. To ci zostawię.
Nie, bierz śmiało. Ja mam trzy manierki, trzy manierki już tyle ci krew.
Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem chyba napoi. Masz cztery bloodbagi? Lol.
Dwa.
Cztery.
No jak cztery, dwa mam napisane, że mam.
No ja widzę, że u ciebie są cztery bloodbagi.
To ty masz pewnie jeszcze dwa.
Ja nie mam bloodbagów. No chyba, że jest...
No kurwa, nie mówiłem, mam dwa napisane.
Lol, stary. No co ty, ja mam u ciebie napisane cztery bloodbagi do wzięcia, mogę wziąć.
Już przestańcie, bo to się robi nudne.
Aaaa. Dobra, lecimy gdzieś. Dawaj.
Czekaj, połóż się, ja obczaję mapę i powiem później.
Ja idę do Nadrelino, muszę jakoś dojść do was.
Ja waliłem te centralnie na północ tego miejsca, gdzie byliśmy i doszedłem.
No ale ja nie mam tego, kompasu.
Na kompas.
Chyba żeby się wrócił do Czerno, poplądrować trochę.
No to nie wiem, czy to pomysł. To co, będziesz szedł przez Rogowo, nie?
Nie wiem, zobaczę.
To nie wiem, możemy gdzieś indziej pójść na przykład. Nawet na lotnisko, kurwa, mam teraz snajpera, to wiesz.
To tam niezła zadyma musiała.
Ja myślę, że tu coraz kogoś odwalają po prostu.
A teraz akurat ich nie ma, nie?
No, mieliśmy fart.
To co, Liskowy, chcesz, żebyśmy do Rogowa poszli?
No rzecz.
Dobra. Ku- w kucki i za mną.
No.
Tylko się nie zgub. Trochę nadłużymy drogi, ale bezpiecznie będzie.
No, bez kitu, bo tutaj środkiem walić to.
Beznadziejne było to podejście wtedy, co z Jamesem zrobiliśmy.
Ja dzisiaj kulturą zaszedłem od północy, od sklepu. Bezproblemowo. Wiesz co, widzę kozę.
No, też widzę. Ty nie gadaj, że tak...
Ogólnie trzeba złożyć żużlowiec.
Ty nie gadaj, że, nie gadaj, że tak bezproblemowo, bo żeś kurwa tam dwa agro miał.
Słuchaj. Podejdź tu pod drzewo. No ale to wyniknęło z, z pecha i z mojej głupoty. Kucnij tu i obserwuj całą okolicę. Ja idę odstrzelić tą kozę. Zwłaszcza te krzewy tam, gdzie jest stary.
Czysto na razie. Masz miejsce w tym plecaku?
W plecaku nie, ale przy sobie mam trzy sloty.
Możemy to usmażyć od razu.
Masz miejsce w ogóle, żeby na drewno?
Na drewno nie mam. Zaraz zrobię najwyżej. Coś zjem, coś wypiję i tyle.
Mam trzy stejki, bo tyle było przy tym.
Dobra.
Chodź, idziemy na razie. Później rozpalimy ognicho. Dołącz do mnie, idziemy.